Siemaneczko, cześć, witajcie, z tej strony TheMatix, witam na kolejnym odcinku na kanale. No i jak widzicie, kolejny odcinek na naszej serii Wiejska Przygoda. Witam was yy, przed, przed państwem Zetor siedemdziesiąt siedem jedenaście, już się grzeje na trasę, yy, bo jedziemy, proszę ja was, do wioski, tutaj na, na dół sobie zjedziemy, yy, bo trzeba pożyczyć od sąsiada prasę, także taki oto dzisiaj wypad po prasę. Jedziemy sobie po Sipmę. Na samym początku przypomnę, że oczywiście jeżeli ktoś nie subskrybuje, to zasubskrybować może, a jeżeli odcinek wam się spodoba, to możecie zostawić łapkę w górę i jeżeli już w ogóle jeszcze coś się stanie, to możecie napisać komentarz, tak? Nie zmuszam, ale jednak fajnie jak jakby taki komentarz się pojawił. No i co? Lecimy sobie właśnie na tą wioskę naszym pięknym Zetorem. No powiem wam, bez tego napędu ten Zetor wygląda jeszcze ładniej niż z napędem, jakoś nie wiem, no tak mi się podoba ten Zetor, że to jest masakra, no ale o tym wam już wspominałem w sumie wcześniej. I no i co, no jedziemy sobie właśnie po tą prasę, trzeba sobie dzisiaj pola poprasować i, i tak, zaraz do jakichś tam tematów przejdziemy, ale najpierw sobie tutaj zajedziemy na spokojnie. Generalnie powiem wam, sąsiad chyba mi plany, te projekty na, na dom ukradł, nie? Bo tak jak popatrzę na niego, to taki kurde podobny do mojego, no ale no może mi się tylko wydaje. Tu sąsiad jakiś pług ma, to nie wiem, to nie, nie moje, to nie ruszę. Yy, tutaj, o, proszę bardzo. To proszę chyba się nie przejmować, bo coś, coś tu było spawane, coś dbane, garażowane, ale to mniejsza z tym. Yy, może to ten mój gruber, który miałem kupić, kurczę, albo, albo to miał być mój, nie wiem, mniejsza z tym. Nie no, no tak to, tak to jest, jak się szuka maszyn, a później się ich nie sprzedaje. Dobra, mniejsza z tym. O, tam siewka, jak, jakby ktoś pytał, nie? To ta siewka y, znajdzie się w moim garażu za następnym odcinku, bo to moja jest, tylko ja jej nie przeprowadziłem, bo ja wam mogę powiedzieć, że <laughs> generalnie to gospodarstwo, na którym, bo, bo tak, bo ja wam mogę wytłumaczyć od początku. W Farmingu dziewiętnaście, tak? Yy, miałem, posiadałem takową serię na właśnie kolonii, tylko zacząłem na tym gospodarstwie, które tam yy, na wiosce jest. Yy, I tam miałem sobie takiego Zetora, miałem kombajn New Hollanda, miałem sześćdziesiątkę, nawet yy, przyczepę taką pomarańczową autosankę. No, jakby się tak zastanowić, to trochę tam maszyn było. Później kupiłem renówkę i taką starą przyczepę samozbierającą, więc było tego sporo. Ale zaczynałem właśnie tam, na tamtym gospodarstwie, więc jak już wyszła kolonia, no to mówię, no co, no też zacznę na tym gospodarstwie, ale mm, tak jakoś sobie zacząłem obmyślać i tak dalej, i tak dalej, że w sumie, no, no jednak zawsze u mnie, ja mam jakoś tak Jak się zastanowić, to ja zawsze mam gospodarstwo zbudowane pod siebie. W sensie po prostu nie lubię grać na nie swoich gospodarstwach, mimo że budynki, budynków nie tworzę i yy, jakby no, korzystam z gotowców, tak, które wyszły, ewentualnie z tych, które sobie przerobię z poprzedniego farminga, yy, no to biorąc to pod uwagę, no to, no to ja nie lubię, nie lubię tych gospodarstw. Co prawda, gospodarstwo jak i jedno, tak i drugie ma swój klimat i jest mega ładne, ale z racji takiej, że jednak na tego YouTube'a nagrywam, z mniejszym bądź większym skutkiem, tak, no ale jednak nagrywam, to jakby wydaje mi się, że, że no jeżeli ktoś chce sobie pograć na tym gospodarstwie, to zapewne to robi, ale nie nagrywa. W sensie, mm, jeżeli już ogląda mnie, no to fajnie by było, żebym ja mógł, żebym ja nie grał tak jak każdy, tak, na gospodarstwie już gotowym, tylko żebym jednak zbudował coś swojego. I pomimo, że jak jedno, tak i drugie gospodarstwo mi się podobają, no to wyszło koniec końców tak, że zbudowałem również swoje. Co prawda, no tak jak możecie zauważyć, i budynek y, mieszkalny, domek jest y, z tamtego gospodarstwa, również, y, w, również stodoła, która stoi przed, y, go, przed domkiem na samym środku gospodarstwa, y, jest, jest z tego na dole, ale nie przeszkadza mi to jakoś zbytnio. Tamtego właśnie tej gospy na dole nie używam, no używam tą tutaj, którą sobie zbudowałem, także myślę, że, że to nie jest jakimś problemem i że takie gospo wam się podoba. No mam nadzieję, że, tylko nie wiem teraz, czy to już był ten odcinek, czy on dopiero będzie, no ale jeżeli, jeżeli oglądacie to już jakiś czas po premierze, to na pewno taki odcinek był z yy, przedstawienia tego gospodarstwa do pobrania, bo tak jak w sumie już pisaliście, yy, że to gospo wam się podoba, no to, no to będzie ten save, bądź już jest do pobrania, tak? Także mam nadzieję, że, że, że tak powiem, yy, jesteście z tego zadowoleni, że mm, tych save'ów pojawia się teraz więcej. No ja też w sumie, w sumie tak jak wspominałem wam w odcinku noworocznym, tak, no, no fajnie, że, że tych odcinków teraz budowy jest więcej i coraz to więcej różnych pomysłów się pojawia. No tak jak, tak jak też wspominałem, tego będzie więcej, ale to już na spokojnie będziemy sobie w trakcie roku patrzeć. W ogóle ja się jeszcze tutaj zatrzymam, bo miałem wam pokazać, ile sypnęło mi pszenicy z tamtego pola. Możecie być w szoku, bądź też nie. Tutaj sobie zestawami zjechałem, Włodek tutaj zaparkowany.
I tak, tutaj mamy pole przed gospodarstwem, to pamiętacie, tak? trzy tysiące dwieście litrów jęczmienia. Ale yy, pole pszenicy, to ja sam jestem w szoku, bo nie musiałem tam ciągnąć przyczepy. Jak sobie wejdziemy do Claasa, mamy dziewięćdziesiąt siedem procent, czyli sześć tysięcy trzysta sześćdziesiąt osiem litrów, co, na, co się przekłada właśnie na dziewięćdziesiąt siedem procent. I yy, to jest całe poletko. Teraz tam pojedziemy, to wam przedstawię, że udało się skosić całe pole i to całe pole właśnie yy, przełożyło się na pełniutki zbiornik w Claasie. No sam jestem w szoku, że nie musiałem, nie musiałem tam ciągnąć przyczepy, yy, no bo w sumie moje przyczepy nie są aż tak pojemne, żeby siedem ton zmieścić, sześć tysięcy czterysta dokładnie, tak? Yy, ale udało się tutaj to wykosić na raz tak naprawdę, więc mega fajnie. W ogóle właśnie, też zapytacie pewno, hmm, po co mi słoma, tak? Po co ja ją w ogóle prasuję? Ano do tego sąsiada, z tego samego prawdopodobnie, zawieziemy sobie tą słomę. Yy, mam nadzieję, że trzydziestka udźwignie po tej jednej belce i sobie tą słomę na spokojnie poładuję na przyczepy yy, i zawiozę temu sąsiadowi za obornik. W sumie nie wiem, jaki przelicznik tam ustalić, bo tego jeszcze nie patrzyłem, nie orientowałem się w tym, no ale myślę, że jeżeli jedna belka ma trzy tysiące litrów, no to za te trzy tysiące litrów takie uczciwe dwie tony obornika mógłbym sobie dać. Tak myślę, że to by było całkiem spoko. Jeżeli, jeżeli macie jakiś tam inny pomysł na to, jak to zrobić, to możecie napisać w komentarzu, bo raczej do momentu publikacji tego odcinka następnego już nie nagram, zobaczę. Ale no też tak jak mówię, no chciałbym ten taki bufor, ja bym, ja wam powiem tak, jakby mi się udało trzymać taki bufor tych trzech, nawet czterech filmów, że ja bym powiedzmy w poniedziałek nagrywał odcinek na czwartek albo na piątek nawet, to by było to mega, mega spoko, ja bym się mega, mega, wydaje mi się, że o wiele lepsze te odcinki by były, jeżeli ja bym mógł sobie na spokojnie taki odcinek nagrać i jeżeli coś by było nie tak, no to po prostu go nie wrzucać, tak? Niż nagrywać na ten sam dzień, tak jak mówiłem wcześniej właśnie, z rana na popołudnie, no bo wtedy tak naprawdę coś się wykrzaczy, to i tak ten odcinek, jaki by nie był, to i tak wleci, no bo nie mam odcinka i tak dalej. No co prawda YouTube'a traktuję typowo rozrywkowo i typowo tak zajawkowo, tak, nie jest to w żadnym wypadku moja praca, więc, więc no myślę, że myślę, że rozumiecie, o co mi chodzi. No tym bardziej, że, że w sumie, w sumie ostatnimi czasy tych odcinków nie było, tak, więc, więc no jednak jeżeli by udało się ten bufor trzymać i te odcinki naprawdę sukcesywnie pojawiałyby się codziennie, no to by było mega fajnie. No ja też, też na pewno pojawią się serie nowe, typu tam powiedzmy powrót do gospodarstwa M V Z chociażby, bo w sumie to jest też ciekawa historia, bo zaczynaliśmy na mapie francuskiej, później się to przeniosło na mapę amerykańską, bo tam w sumie więcej tekstur, więcej tego wszystkiego, więc przeniosłem to tam, właśnie tam sobie pogrywamy.
E, I myślę, że jak i z mapy francuskiej, tak i z mapy amerykańskiej jeszcze jakieś odcinki się pojawią. Tak samo nie wiem, czy w najbliższym czasie, czy też nie, chociaż jak będę miał e, jakąś wenę na ten odcinek, to też taki odcinek nagram z mapy Silver Run Forest, tak? To jest też mapa, którą sobie gdzieś tam ogrywamy, e, a w moim wykonaniu było tam tylko takie przedstawienie, że o hura, mamy D L C, super fajnie, patrzcie, jaka będzie seria. No i tak się skończyło na tym, że żadnej serii z tego nie było i pojawił się jeden odcinek prezentujący, że, że o, jakie fajne D L C. Więc to kolejna sprawa. Myślę, że tam też jakiś odcinek sporadycznie raz na tydzień, może raz na dwa się pojawi, ale to raczej w formie takiej aktualizacji, bo tam mamy już całkiem sporo. Jest tam już piec hutniczy, są te maszyny z D L C po części pokupowane. Znaczy, no wiadomo, nie wszystkie, tak? No ale jednak trochę ich tam jest, więc yy, myślę, że taki odcinek prezentujący wam, co ja tam porobiłem, mniej więcej co tam wszyscy porobiliśmy, yy, jak się rozwinęliśmy, co tam zostało zakupione i tak dalej, byłby całkiem fajnym odcinkiem. W ogóle możecie napisać, jeżeli ktoś to jeszcze ogląda, yy, czy właśnie takiego Silver, Silver Run Forest by chciał zobaczyć na kanale. No bo tak jak mówię, no jest tam trochę zrobione, więc, więc na pewno byłoby co opowiadać. W ogóle ja w szoku jestem teraz po nowym roku, jak mi e, mega spoko, mega luźno się gada mm, tak na takich odcinkach, tak? Po prostu tematy przychodzą same e, jeden po drugim i, i naprawdę ja nie muszę się denerwować, że ja nie wiem, o czym powiedzieć na odcinku, tylko nawet bez zbędnego przygotowania e, mogę po prostu nagrywanie włączyć i no te piętnaście minut tak mniej więcej pogadać. No jednak póki co te odcinki maksymalnie piętnastominutowe, yy, głównie z racji takiej, że, że ja nie mam yy, po pierwsze pomysłu, żeby gadać pół godziny o czymś, bo też jak mogliście zauważyć, nie było u mnie na kanale serii rozwojowych, jak to już poruszałem właśnie w poprzednich odcinkach, więc ja nie mam o czym gadać na takich odcinkach typu, że no w następnym odcinku zakupimy sobie pole to i to, a w tym zakupimy to, a tu jeszcze zrobimy to i tu zrobimy tamto. To jakby jeszcze nie ten etap, ale chciałbym, żeby w tym roku tak było, bo no tak jak mówię, ja na YouTubie ograniczyłem się do tego, że robiłem po prostu jakiś engine sound, coś w tym stylu, ewentualnie jakieś timelapsy, ale to nigdy nie było taką serią, tak więc tak jak już mówiłem wam właśnie w odcinku z, ze Zdziechowa, no mam nadzieję, że chociażby seria tutaj wymieniona, czyli, czyli, czyli właśnie Wiejska Przygoda, tak? Bo <laughs> jeszcze nie mogę się do tej nazwy przyzwyczaić, dlatego trochę mi zajmuje, zanim ja ją sobie przypomnę. Ale tak chociażby Wiejska Przygoda będzie taką serią, gdzie ja w końcu będę mógł się zastanowić, co ja chcę powiedzmy kupić w danym odcinku, gdzie ja chcę, co ja chcę rozwinąć, tak i tak dalej, i tak dalej, więc myślę, że byłoby to Będzie to kolej, swego rodzaju kolejną nowością, która w dwudziestym trzecim roku nam się e, pokaże. W ogóle jestem ciekaw, jak, jak się to wszystko potoczy w tym roku, czy gdzieś tam milestone'y można sobie wyznaczać, yy, bo powiem wam tak, no teraz mamy takie czasy, że tak nie wszystko jest pewne i yy, ja tak sobie stwierdziłem, że, że po prostu będę tego YouTube'a rozwijał i co ma być, to będzie. Jeżeli ten YouTube na przykład się rozwinie yy, gdzieś tam do, nie wiem, piętnastu, dwudziestu, trzydziestu tysięcy subów, to spoko, a jeżeli zostanę gdzieś tam w pułapie, tak jak teraz mam tam dwanaście chyba z kawałkiem, yy, no to trudno, tak, no i tak, tak jak mówiłem, jakaś tam publiczność moja jest, <laughs> ktoś tam mnie ogląda, są hejterzy, są też gdzieś tam zwolennicy, no ale to jak zawsze, no więc nie ma co się przejmować i co ma być, to będzie, także takie odcinki po prostu na luzaku teraz będą się pojawiać. No piękny zestaw, prasę musimy od sąsiada zakupić. Mm, trzeba się zorientować, jaka cena, no bo zestaw z tym zetorkiem jest mega, jest naprawdę przedni. Yy, także co, to by było na tyle. Jeszcze raz przypomnę o zostawieniu łapki w górę, jeżeli chcecie, żeby ten yy, odcinek troszeczkę bardziej zwiększył swoje zasięgi. Yy, no i do następnego odcinka, na razie, no i cześć.